Cześć, nazywam się Natalia i witam Was w moim dzierganym niebie. Mamy dzisiaj 29 marca i rozpoczynamy nasz wiosenny maraton dziewiarski. Ja podczas maratonu mam w planach dokończenie plisy przy moim kardiganie wafelku oraz zrobienie jak największej ilości tego różowego żakardowego swetra, który już Wam wcześniej pokazywałam. Na Instagramie wrzuciłam wszystkie zasady naszej zabawy i zachęcałam Was do udziału. Teraz jest już po wszystkim, jak widzicie ten filmik, ale myślę, że jeszcze pojawią się jakieś inne edycje, może w kolejne święta lub jakiś inny dłuższy weekend i mam nadzieję, że wtedy jak najwięcej osób weźmie w tym udział. Dziergając będę starała się zmierzyć, ile czasu mi to zajmuje. Początkowo planem było 24 godziny, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie chcę sobie nakładać jakiegoś konkretnego celu, tylko postarać się dziergać jak najwięcej bez takich założeń czasowych. Minęła właśnie pierwsza godzina dziergania, a ja mam za sobą taki kawałek plis. Jestem gdzieś w 1/3 w tej chwili, bo zaznaczałam sobie tutaj tymi różowymi markerami, gdzie planuję zrobić guziki. Zastanawiam się, czy będzie jeszcze jeden czy dwa, bo chciałam gdzieś w tym momencie skończyć robienie guzików, ale wypada mi to tak pomiędzy jednym a drugim, dlatego zobaczymy, czy będzie ich więcej czy mniej. Muszę to przemyśleć jeszcze raz, przymierzyć sweterek, zanim przejdę do drugiej części plisy, gdzie muszę zrobić już otwory na guziki. I tego już nie będzie się dało potem zmienić, w przeciwieństwie do tych markerów i przeszycia guzików, co zajmuje tylko chwilkę. Także zobaczymy, na co się w końcu zdecyduję. Cześć! Mamy dzisiaj niedzielę, a ja przychodzę z upranym i praktycznie skończonym kardiganem. Już praktycznie całkiem wysechł, nie jest już wilgotny, także pozostało mi tylko schowanie tych wszystkich wystających niteczek i będę mogła go zakładać. Robiłam go z Daisy dropsowej w kolorze marcepanowym i muszę przyznać, że ta włóczka sporo się wyciągnęła. Na początku wydawało mi się, że będzie taki dosyć dopasowany, ale teraz widzę, że jest to raczej luźniejszy krój.
Przymierzę go później i wrzucę Wam przebitki, jak się prezentuje. Najdłużej chyba zajęła mi plisa. Oczywiście nie mam jeszcze przyszytych guzików, ale nie mam ich ze sobą, więc zrobię to dopiero jak wrócę ze świąt. I tutaj zamiast tych znaczników będą guziki. Hej, przychodzę do Was z maratonowym update'em, co udało mi się tutaj zrobić. Mamy dzisiaj poniedziałek wielkanocny. Jest teraz koło 12 i tak wygląda na ten moment mój sweter. Wczoraj wieczorem już połączyłam tutaj pod pachą i jak widzicie, zaczęłam robić już ciemniejszy kolor. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Myślałam, że to przejście nie będzie aż tak łagodne, że będzie się bardziej odcinało, a naprawdę bardzo mi się podoba, jak w tej chwili to się prezentuje. I myślę, że jak będzie tych kolorów coraz więcej, to znaczy odcieni różowego, będą coraz ciemniejsze, to będzie to naprawdę fajnie wyglądało. I miałam w planach zrobić tego przejściowego elementu niezbyt dużo, ale zostało mi tylko taka resztka tej najjaśniejszej brushed alpaki, więc myślę, że zrobię tutaj na brzuszku do końca to, co mam. A jutro wybieram się na spotkanie dziewiarskie w sklepie Brioszka, który jest bardzo blisko mojego rodzinnego domu. Jest to w Sulejówku, więc będę miała tam jakieś pół godzinki drogi. I myślę, że zdobędę tam więcej tej włóczki. Muszę sprawdzić, czy dziewczyny mają ją dostępną stacjonarnie. Ale wydaje mi się, że powinna być, że mają dropsa. Także dokupię sobie ten kolor i na rękawy będę już używała tej zakupionej, tego nowego motka. Myślę, że jeśli będzie się lekko różnił odcień, jeśli będą miały inną partię, to nie będzie to duży problem, bo cały sweter jest tu tak cieniowany, że nie będzie się to kompletnie rzucało w oczy. A tutaj zrobię to przejście trochę większe i dopiero jak skończy mi się ta resztka, którą mam tutaj, To zacznę ciemniejszy odcień. Ciemniejszy odcień mogę Wam pokazać, który. Ciemniejszy mam tutaj, więc będzie to już takie dosyć mocno różowe. Dlatego nie chciałabym chyba robić tego tak od razu, odcinać, tylko tak, żeby było takie bardziej delikatne przejście. Także później będzie to połączenie, będzie ciemniejszy róż, a później będzie jeszcze ciemniejszy, którego nie mam w tej chwili ze sobą, bo myślałam, że dużo wolniej będzie mi szło dzierganie tego żakardu. A od momentu, kiedy połączyłam to na okrągło i nie trzeba już przerabiać lewej części, to idzie naprawdę fajnie. Niestety do momentu połączenia tu pod pachą musiałam robić to zarówno na prawej, jak i na lewej stronie, więc ten żakard na lewej stronie trochę mnie wymęczył, ale myślę, że było warto. I tak to się prezentuje. Tutaj możecie zauważyć, że ten wzór nie jest jednakowy, tylko część tych rąbów kieruje się w górę, a część w dół i zazębiają się one ze sobą. Więc wydaje mi się, że jest on dosyć skomplikowany, tak sobie wymyśliłam. Ciekawa jestem, co o nim myślicie, jak Wam się podoba, możecie się ze mną podzielić jakimiś swoimi spostrzeżeniami. No i tak, na razie tak się prezentuje. Ja jestem z niego mega dumna. <laughs> Ja właśnie montuję film z maratonu i zdałam sobie sprawę z tego, że bardzo mało rzeczy Wam nagrałam. To są tylko jakieś urywki dosłownie. Większość działa się jednak na Instagramie. Wrzucałam sporo relacji i update'owałam Wam, jak idzie mi postęp zdziergania swetra. W tej chwili jestem już w jednym, który kończyłam podczas tego maratonu. I zaraz do niego jeszcze przejdziemy. Ale nie mam właśnie za dużo ujęć, dlatego stwierdziłam, że coś Wam tak na szybko tutaj dogram. Przede wszystkim jakieś podsumowanie i zakończenie, <laughs> o którym całkowicie zapomniałam. Zupełnie nic takiego nie nagrałam. Także co udało mi się zrobić? Przede wszystkim zrobiłam ten sweter. W tej chwili ma już nawet guziki, <laughs> bo dzisiaj jeszcze je doszywałam. Jest to sweter z mojego projektu. I jak widzicie ten filmik w piątek, to dzisiaj właśnie jest premiera tego wzoru. Możecie go dostać na Ravelry. I oczywiście link będzie w opisie. Na Instagramie też możecie go zobaczyć w całej okazałości, bo tutaj już w tym kadrze więcej nie uda mi się Wam pokazać, poza tym, co jest teraz.
Robiłam go z Daisy, ale myślę, że o tym też będzie jeszcze więcej informacji w kolejnych filmach. I drugim swetrem, jaki robiłam, jest ten różowy żakard. On cały czas jest w trakcie. Zaczęłam już nawet jeden rękaw, ale stwierdziłam, że zrobimy to inaczej, że w ten sposób nie wygląda to najlepiej, więc sprułam cały ten fragment, którego miałam już całkiem sporo, myślę, że około 20 cm. Ale sprułam to i będę rękaw zaczynała zaraz od początku. I cały czas jestem na tym drugim kolorze, tego trzeciego jeszcze nie zaczęłam. No i tak, na razie trochę ten sweter odłożyłam, bo <laughs> po długim weekendzie sporo dzieje się w pracy, także głównie tym się zajmuję. Jeśli chodzi o cały ten maraton, było to dla mnie bardzo fajne doświadczenie. Też sporo z Was udostępniało, czego w sumie się nie spodziewałam. Myślałam, że nie zostanie to do końca zauważone. Powiedziałam też o tym tak trochę na ostatnią chwilę, ale było sporo udostępnień. Gabrysia też w swoim vlogu o mnie wspomniała, więc było mi z tego powodu bardzo, bardzo miło. <laughs> I dziękuję jeszcze raz, Gabrysiu. Taki mały upominek trafił do jednej z Was i mam nadzieję, że będzie się to podobało. I zachęcam tutaj do udziału w kolejnych edycjach, które na pewno będą już niedługo. Do zobaczenia, hej!